Czy następnym krokiem u ciebie jest typowy no-till?
To jest właśnie bardzo najlepsza, to by była najlepsza opcja dla samej gleby, właśnie brak tej uprawy, tylko kwestia jest taka, aby gleba była w odpowiedniej kulturze, żeby miała odpowiednie warunki dla wzrostu roślin, no bo nie, nie, nie oszukujmy się, no przede wszystkim chodzi o to, żeby no gleba była zdrowa, no ale też musimy żyć z czegoś. Jeżeli żyjemy z gospodarstwa, no to żyjemy z uprawy tych roślin. I o co się rozchodzi? Fajny no-till by był bardzo dobrą opcją dla roślin, ale gdyby ziemia właśnie pracowała sama.
Sama. Mhm.
Ale żeby gleba pracowała sama, musi mieć przede wszystkim odpowiednią zawartość próchnicy. Tak jak w ostatnim odcinku pan Pruchnicki wspomniał, że no praktycznie nasze gleby są już na skraju <laughs> degradacji, że już proces pustynnienia idzie, no to te gleby utraciły już pewne swoje zdolności samoregeneracji, tak jak gdyby. Próchnica, oprócz tego, że chłonie wodę, magazynuje ją, no to jeżeli ją chłonie, no to ona pęcznieje. Jeżeli pęcznieje, no to automatycznie spulchnia tą warstwę, w której występuje. No, jeżeli nie ma tej próchnicy, nie ma tego pęcznienia, gleba sama się nie spulchni. Jeżeli się nie spulchni, no to powstanie na wierzchu twarda, twarda skorupa, no i też jest problem właśnie. I tu jest właśnie cała odpowiedź, że no-till byłby fajny, ale dopiero gdy gleba będzie w odpowiedniej formie.
Aha. Czyli to, o czym powiedziałeś wcześniej, odpowiednie życie biologiczne, żeby ona sama się potrafiła...
Tak, tak, no i dżdżownice też pod, przede wszystkim, no i przede wszystkim właśnie ta odpowiednia zawartość tej próchnicy, żeby ta gleba sama z siebie była pulchna.
No to u ciebie ile jeszcze czasu szacujesz, że może minąć?
Ciężko to określić w zależności, hmm, wiadomo, no jeszcze zależy jak tam będą warunki klimatyczne, czy te anomalia, bo no na przykład jedna burza piaskowa potrafiłaby zniweczyć dorobek kilkudziesięciu lat na przykład pracy mojej. Ciężko jest powiedzieć, no przyrost jednego procenta próchnicy, jak niektórzy mówią, to jest, no to są lata, kilkanaście, kilkadziesiąt lat czasami pracy, no także no chciałbym, żeby to jeszcze za mojego życia <laughs> się udało taki wprowadzić, taki no-till prawdziwy.
Okej, ale w każdym razie przestrzegasz i raczej nie polecasz komuś, kto ma system orkowy na dzisiaj, próbę przejścia na taki typowy no-till, bo to jest raczej gra nie warta świeczki. Za mało tam jest przerobionej automatycznej gleby, która by mogła sama się zregenerować.
Myślę, że to jeżeli ktoś by miał glebę, nawet jeżeli uprawia orkowo, ale by miał naprawdę w bardzo dobrej kulturze, bardzo za wysoką zawartość próchnicy, no to myślę, że mogłoby się to udać, aczkolwiek jeżeli ta gleba już sama z siebie ma różne problemy, no to to chyba bardziej jest strzał w kolano. I stąd też myślę, że ta u nas no-till tak Bardzo mało jest, jest tak bardzo dużo negatywnych opinii o nim, bo jeżeli ktoś próbuje i uważa, że ten no-till będzie lekarstwem na, le- na złą, złą kondycję gleby, to tak to nie, nie wygląda jednak.
Mhm. Czy to jest tak naprawdę, można powiedzieć, system, który będzie tylko na zdrowej glebie funkcjonował dobrze?
Tak, tak, według mnie tak właśnie jest.
Mhm. E, skład mechaniczny, czyli skład granulometryczny gleby, to jest coś, o czym się chyba mówi rzadko, e, przynajmniej mam takie wrażenie, ale który w decydującym stopniu nam mówi o tym, jaka ta gleba jest, czyli jaka jest zawartość piasku, jaka jest zawartość iłu, jaka jest zawartość pyłu. E, czy ty swoje gleby mierzyłeś pod kątem właśnie składu granulometrycznego?
Tak. No tak, tak, to można w, no, w stacji O S H R-ów zlecić i kosztuje tam, nie wiem, trzydzieści parę złotych taka analiza, także to nie jest jakieś nie, niewiarygodnie duże pieniądze, a no już mając pewną wprawę, nawet próba wałeczkowania między paluszkami potrafi w pewnym stopniu, bo to nie jest bardzo dokładnie, ale już potrafi przybliżyć nam możliwy skład tej gleby.
Mhm. Wiesz co, ja nawet spotkałem się z takim bardzo prostym testem słoikowym, który polega na tym, że tam za, zasypujesz słoik do połowy glebą, którą masz, wlewasz wodę, wy, robisz wytrząsanie i zostawiasz na jedną dobę i po tej jednej dobie można sobie...
Tak. Woda, mieszamy. Tak, roz, ro, rozsegmentuje się gleba na poszczególne frakcje, no i wtedy możemy zmierzyć wysokość poszczególnej frakcji, no i porównać to, no już po prostu procentowa.
Dokładnie. I później jest trójkąt Fereta tak zwany, który ostatni raz widziałem na gleboznawstwie <laughs> bodajże na, na studiach, ale, ale on funkcjonuje i tam można oczytać sobie łatwo na, na przy zawartości.
Tak. <laughs> Tak, tak. Ja, ja, na jakiej glebie gospodarujemy?
Mhm. Dokładnie. To jest taki, właśnie się zastanawiam, czy ktoś to w ogóle robi. Okej, bo można oddać do stacji i pewnie jest dużo prościej, ale zastanawiam się, czy tak w rolnictwie praktycznym, czy jest dużo osób, które w ogóle robią taką prostą próbę słoikową, bo to jest przecież mega prosty sposób na to, żeby się dowiedzieć, nie?
Tak, tak. Ja na przykład takie próby słoikowe często robię z wapnem, żeby sprawdzić, jak, jak jest przemielone, co nie?
Mhm.
No bo jeżeli kupujemy jakieś wapno, no to podstawą jego reaktywności jest właśnie jak najdrobniejsze zmielenie.
Mhm. To powiedz może na podstawie właśnie tych prób, które ty robiłeś, jakie masz dwie najbardziej skrajne gleby u siebie w gospodarstwie?
E, Najbardziej skrajne, od takiej najbardziej mój piaskowa gleba zawiera blisko osiemdziesiąt po dziewięćdziesiąt procent piasku w tej frakcji piaskowej, ił zawiera tam około procenta, no i reszta to jest yy, pył. I tego pyłu też tam jest dwanaście albo trzynaście procent. Yy, także bardzo niewiele, to jest praktycznie już sam piasek, a taka najcięższa, z, no mówiąc z warstwy ornej, co nie, bo pobierałem z warstwy ornej i zlece, no zleciłem właśnie do analizy, to zawierała pięć procent iłu, trzydzieści pięć procent pyłu, no i reszta było tam pięćdziesiąt, no już tak, procent piasku.
pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt piasku. Mhm, okej. Mhm. I z tego co pamiętam, to u ciebie takie skrajne gleby potrafią na tym samym polu wystąpić, prawda? I to...
Tak, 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 a to mówię właśnie w warstwie ornej, bo w podglebiu to już jest zupełnie jeszcze, jeszcze większa jest dysproporcja, tak jakby.
I teraz pytanie, jak to uprawić, kurde, nie? <laughs> Że masz takie naprawdę skrajności, bo to można bardzo łatwo popełnić jakiś błąd, tak, tak też myślę, chociażby w, samym, w samej uprawie gleby.
No, tak, właśnie naj, największy problem jest to doprowadzić, uprawić tą ciężką glebę, a nie rozpylić tej lekkiej na tym samym polu, no bo lekką to dosłownie gałęzią czasami można do, do, doprawić do siewu, no a ciężką no już jednak trzeba, no najlepiej by było aktywnych, tak jak niektórzy właśnie brony wirnikowe, czy inne aktywne narzędzia, żeby to dobrze rozkruszyć, ale tu też kwestia już nawet samej uprawy. Samo przejście na bezorkę też po części było wynikiem obserwacji, no bo jeżeli dane pole zaorałem, na piasku zrobił się popiół z tej ziemi, na glinie wyorałem po prostu garki, tak jak przysłowiowo się mówi, i później były problemy, żeby to doprawić. Przy uprawie bezorkowej jednak nie, nie rozpylam tak tej lekkiej gleby, no i z drugiej strony też nie powoduje na tych cięższych powstanie tak wielkich brył. Jest po prostu łatwiej doprawić i tą lżejszą, i tą cięższą glebę wtedy.
Mhm. A powiedz mi, jeżeli chodzi o powietrze, które jest bardzo potrzebne w glebie, no też po, po to, żeby to życie biologiczne w odpowiedni sposób tam żyło, żeby też ona była odpowiednio spulchniona, w jaki najprostszy sposób możemy sprawdzić zawartość powietrza, czy też w ogóle, czy ono jest w odpowiedniej ilości w glebie, czy nie.
Zawartość powietrza.
Mhm. Ty robiłeś takie...
Też testy właśnie z, z wodą, ale to też nie było tak stricte na zawartość powietrza. No, część ta mechaniczna gleby stanowi około pięćdziesiąt procent, reszta to są przestwory z powietrzem i wodą. I powietrze, jeżeli jest sucha gleba, no to te przestwory właśnie w większości wypełnia powietrze, jeżeli jest mokra, no to woda. I można by sprawdzić to, mając próbkę naprawdę suchej gleby, wrzucając do wody i sprawdzić, ile po prostu tej wody ubyło wtedy. Stan grud, no po wrzuceniu grudki poziom, poziom wody by się podniósł o jakąś tam, no po prostu o objętość tej grudki i jeżeli ta grudka by namokła, no to wtedy te przestwory by wypełniła woda, no i wiadomo, poziom wody by opadł. No i wtedy można by no, wyliczyć po prostu matematycznie zawartość no, tych porów, co nie?
Mhm. A to twoje do, doświadczenie właśnie z grudkami i z wodą, yy, no służyło też czemuś innemu, tak? Jeżeli przychodzi o analizę.
Tak, tak służyło o ukazanie mm, odporności no, agregatów tych glebowych na działanie wody.
O co się rozchodzi? No, żeby powstała ta trwała struktura, no to woda nie może rozmywać, niszczyć tych gruzełek. Jeżeli woda niszczy, rozmywa te gruzełki, no to wiadomo, one się roz, no roz, tracą swoją strukturę, gleba się rozpada na pojedyncze cząstki, no i po części się wtedy ubija. Ten, ten roztwór, który wtedy powstaje z wodą, ucieka, po prostu uciekają składniki głębiej, czy tam, no głębiej, jeżeli jest, przemywają głębiej, albo potrafią też spłynąć, jeżeli teren jest górzysty.
Przemywają, tak? Mhm.
I właśnie dzięki tej, takim prostemu doświadczeniu można zbadać właśnie, jak, jak, jak trwałe są te gruzełki, jak gleba jest odporna właśnie na działanie środowiska. W jakiej jest kondycji, no bo glebę, no strukturę gleby tworzą mikroorganizmy, mikroorganizmy, korzenie roślin, wydzieliny wszelakie, śluzy i tak dalej. To nie jest tak, że my, my uprawą tworzymy strukturę gleby, my uprawą tylko niszczymy strukturę gleby. Struktura gleby tworzy się naturalnie, właśnie w naturalnych procesach, no i właśnie aby sprawdzić, jak, jaki jest stan tej gleby, właśnie robiłem takie testy i takie, jeżeli gleba była w, no, w złej strukturze, ta grudka w, po zanurzeniu w wodzie od razu się praktycznie po kilkudziesięciu sekundach rozpada. To znaczy, że nie ma tam tych śluzów, nie ma mostków, tych próchnica części ilaste i ta gleba właśnie dlatego się rozpada.
Mhm.
Jeżeli gleba po zanurzeniu w wodzie utrzymuje przez długi czas swoją strukturę, to znaczy, że tam mikroorganizmy wydzieliły różne śluzy, czy też strzępkami nawet grzy-, tych grzybów jest ta gleba przerośnięta i ona jest tak jakby
Trwała bardziej.
trwała, tak właśnie. To po prostu jest takie zbrojenie dla tej gleby.
Mhm. No w ogóle jeżeli chodzi o te mostki, tak zwane, tak, tak zwane również wapniowo-potasowe, które tworzą strukturę, prawda, czy inne, to jest też zagadnienie, o którym dużo z doktorem Pruchnickim poruszyłem, czy wcześniej jeszcze z panem Pawłem Kaczmarkiem z Top Farmsu, bo to są takie rzeczy, które chyba wydaje mi się coraz bardziej do nas dobijają się, jeżeli chodzi o takie wytłumaczenie bardziej wizualne, nie?
Tak.
Dlaczego, dla, znaczy od czego zależy, od takiego udziału procentowego danych makroelementów, takich jak chociażby wapń czy magnez, żeby ta struktura się wytworzyła.
Tak, no bo właśnie struktura gleby jest odbiciem no, zawartości poszczególnych składników w kompleksie sorpcyjnym. Jeżeli jest odpowiednia, mm, odpowiednia zawartość właśnie tych kationów, wapnia, magnezu, potasu i sodu, no to gleba ma odpowiednią strukturę. Jeżeli jest coś, przeważa przede wszystkim no, u nas potas, przy nawożeniu potasem i duży udział jego w kompleksie sorpcyjnym sprawia, że ta gleba staje się po prostu zlewna, nie, nie ma takiej, nie ma odpowiedniej struktury po prostu.
Cały odcinek odsłuchasz na kanałach e-pole na platformach YouTube, Spotify, Google Podcast oraz Apple Podcast.